Siemano wszystkim, z tej strony Axo, dzisiaj mam dla was odcinek, w którym przede wszystkim będziemy się pizgać, bo taki jest, czekajcie, sobie. O, dużo lepiej. W którym będziemy się pizgać, no i głównym celem tego odcinka będzie pytanie do was, w jakim serwerze żebym grał. Najlepiej jakby był po wipe'ie. Co się właśnie stało? Was ist das? Mi się kłody zrespiły. I ogólnie tutaj się tylko będę strzelał z typami. Bo nie mam żadnych innych planów co do grania teraz tutaj na serwerze. To jest serwer X500 1000, w którym widzicie właśnie takie się respią. To chyba losowo spadają po prostu. Tutaj jest znowu pełno kłód. O, tak, tak. To jest kill off. To jest skrzynka. To jest, bo jak ją biję, to zadaje obrażenia. Ha! Człowiek! Gdybyś tu bardzo fajny mod wgrany. Slipersy. Nie wiem, czy to są mod dograny do tego, czy po prostu na serwerze dodali teraz slipersów. Szczerze powiedziawszy, dawno się nie interesowałem Hurtworld. No więc to, tak jak mówiłem, celem tutaj będzie na tego odcinka informacja, znaczy dowiedzenie się gdzieś, żebym grał i od razu informuję, że będzie rekrutacja do ekipy, bo sam i nie wiem dalej, jak się to dalej potoczy, a wiem, że chcecie przede wszystkim tego Hurtworlda, więc staram się, żeby Hurtworlda było najwięcej na kanale, żebyście się byli zadowoleni i mieli co oglądać. Oczywiście będą też teraz odcinki gier, bo co dalej będzie z Hurtworldem, to nie wiem, to się okaże. To wszystko w gruncie rzeczy zależy od was, jak będą, czy będę widział, że się odcinki czy będą. No poczekajcie, ja zamknę rzeczkę słyszałem. O dobrze.
Gdzieś tam w górach pizgają. Jakiś kit totem. Kośnik. U, I, L, D. Tam totem? Przede wszystkim potem, jak to interesuje. Żelazo, żelazo, beton, żelazo, nie własność. To jest jedna rzecz, która mnie teraz interesuje. Wait. Tu u góry pewnie. Co tam gdzieś szybko. Pójdź zajęty? Nie. Kurde, bo oni tam wsadzą, ja bym tam za odrodzenie. Może się połamał. A, pompa mi spadła. Dobry początek. Jest to moja pompa i lecimy tam. Gdzie fan? Gdzie? O, strzały. Ej, do pistoletu sobie. Czemu nie? Jest tam. Normalnie czy ali? Normalnie. A! Pierwszy był. Znowu pompa. 2, 1. Ojej, to trzeba czekać, to dupa. Trochę w dupie. Czy pistolet? Aj, no serio, teraz pistolet mi spadł, to spaduje mi ten po kolei. No i co ja mogę? Jakie są kity jeszcze? Kit. Put home. Byłem. Anga, quad, Deto, build, ammo, skrzynie.
Metry. Dobra, pójdziemy ze złotą siekierą. Zobaczymy, jak nam wypadnie teraz znowu łuk, to znaczy, że wypadają po kolei. Pistoletu ze mnie nie zebrał, a nie, zebrał. Hello?
Easy 15 Deto i 18 C4.
Dzień dobry!
Cześć Akso! Akso siema, grałem kiedyś z tobą.
Tak?
No.
Co do mnie strzelacie? Kto grał ze mną? Spotkałem kogoś, kto ze mną grał. Zaraz się dowiemy, gdzie i kto to jest. Mnie to bardzo ciekawi. To się tu tak strzela.
A ja nie wiem.
Ja tu nie strzelać, ja tu sobie przyszedłem pogadać. Ja i tak tu nie gram.
To wpisz kit Deto i daj mi.
Już. Gdzie ty jesteś? W środku gdzieś?
Rzuć mi to i tak gra z nią.
Nie. Tu jest ten pan?
Ja grałem kiedyś z tobą, pamiętasz? Kojot, New Aim, no takie różne niki miałem u ciebie na serwerze.
Uważaj, bo ktoś tu idzie.
A dziękuję.
Jak on strzela po nogach!
A,
O, pistolet. Nie moja broń. My tu mamy jakaś broń. Ammo do pompy je? Nie ma. Jak ja widzę, że tutaj to jest easy gierka.
No jak?
Na tym serwerze. A czemu grać na takim x dużym serwerze?
Bawimy się.
Nie wiem, oni chcieli grać. Ja nie lubię na takie grać.
Kto tu strzela z pompy? Czemu go zabiłeś? Uważaj, bo tu ktoś biega.
I know.
Nie wejdzie.
Klik, klik.
Patrz, nie wejdzie. Zamknąłem mu drzwi.
Ale ty zabawny gość.
To kozak Axordon.
No widzisz? Słucham?
Jak tu wy się przez ściany zabijacie? Czy mi się zdaje? Tak wolno w ogóle? Okej, jak oni tu co tam trzeba wskoczyć? Dało się wskoczyć. Można przejść na pewno. Dobra, zrobię sobie zaraz przejście naokoło, bo tu chyba nic nie. Mogę przejść. Mogę przejść i tu też mogę. Nie da koło tego totemu nigdzie przechodzić, kurde, zaraz go rozjebie. Tak so calculated. Się nie może. No to widzę, że dużo polskich graczy gra na tym serwerze. Tak przyjemnie na takim dużym serwerze jest grać, panowie? No przyjemnie na takim serwerze grać? No jejku. Nie wiem, o co oni się tak tu biją. Halo. Czego? Nie mam pojęcia. Dzień dobry. Spokojnie. Dobra, no Jezu, znowu teraz się stąd ruszyć. Te skrzynki są wkurwiające. Panowie, bez spiny. Czym wy się tak tu denerwujecie? Panowie, tutaj nic nie ma. Ja wam tu... To się nazywa ogarnięci ludzie. Będą mnie zabijać do bólu. Ustaw sobie odrodzenie i poczekaj. Ja ich mogę wszystko wyrzucić.
To są naprawdę raki w tej grze. Wyrzucić wam wszystko?
Co tam pana? Nie, nie trzeba.
No bo nie wiem, na co wy tak strzelacie, jakby mi to była jakaś ważna rzecz. Możecie się w ogóle przywitać, bo będziecie na odcinku.
Ale fajnie.
Ojejku. O nie, tam było kilkanaście staków ammo do pompy, on mi będzie w nieskończoność zabijał. Kiedy się znudzi twojemu koledze?
Tam kumple. Z tą kumplu.
No, kiedy mu się znudzi?
Już mu się znudziło.
A mi się już znudziło.
Tak? A co było wspaniałego w tym twoim strzelaniu? A w ogóle wąsy to się dostaje, czy ja po prostu nie wiem, skąd je miałem?
Po prostu. Polecam.
Nie wiem.
To jest serwer razy 100, czy tam to się dostaje pompy tutaj od razu.
No tak, ale wąsy ja od kogoś miałem, już sobie wziął ten pan.
No ja też miałem wąsy, właśnie nie wiem od kogo. No, właśnie mi poleciały jakieś.
Trzeba było powiedzieć, to ja bym odłożył, mi to wisiało. A i tak tu nie będę grał, ja po prostu aktualnie nagrywam odcinek, w którym sobie rozmawiam i zastanawiam się, na jakim serwerze grać i informuję takie podstawowe rzeczy widzów.
Pokémon Go X3.
Takie rzeczy.
Na czym?
Pokémon Go X3 dawaj.
Tak? No jak znajdę jeszcze, sobie zbiorę ekipę, to chętnie tam wbiję.
No, to dawaj.
Zobaczymy. A kiedy tam wipe ma być, wiecie może?
W piątek ten. Około godziny 18.
W piątek ma być, ale nie wiadomo czy na Pokemony, czy na serwer Orzecha razy dwa.
Jebać kasztana.
Jak ktoś tu strzela.
Proszę. Weź sobie to, ja to nie chcę. Ja wam biegę.
To. A co ja mam brać, jak mi tu wisi to wszystko?
No za tobą.
Jak ja naprawdę tu grać nie będę, ja tylko tak sobie teraz wszedłem pogadać.
A my sobie przyszliśmy po wipe, już zagraliśmy, wygraliśmy.
No, dobra.
I tyle. Się pobawić.
W sumie jak każdego.
Rozumiem. No więc widzowie, najważniejsza kwestia w tym odcinku na pewno jest nudny, bo żeście to zauważyli, że jest nudny, ale no wiecie, o co chodzi teraz, tak? I kwestia jest taka, serwer.
YouTuber.
Słucham ja cię. <laughs> Niech on tu przyjdzie. Wyjaśnię go z tego pisu.
Gdzie on jest? Nie będzie mnie denerwował.
Tam
Aj, dostał 3 razy. Ale mam jeszcze drugi. Gdzie on jest? Gdzieś tu będzie. Aj, to nie ten. No kurde, nie mogę się wcelować z tego pistoletu. Będę musiał dużo postrzelać zaczęciem gry, bo powiem teraz strzelanie w hurcie nie wychodzi. Dawno nie grałem, ale coś się zrobi. Z tym fantem zrobi. Mój pistolet tu został? Został, to sobie go wezmę. Jak widzicie, tu wszystko, kurde. Porągi, kurtki. Bo tam ktoś skrzyneczki otwiera, może tam są jeszcze te typy. Tak jak mówiłem, główna kwestia to kwestia tego serwera i będziemy robili rekrutację. Osoby chętne niech się też zgłaszają w komentarzach. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś bardziej konkretnym odcinku. Oni albo mieszkają na górze, albo w skale. No, jeszcze może się całe 4 pociski. Prawda? Ojej, pociski mi się skończyły. Dupa. Dobra, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.